Szanowni Państwo, mamy 5 maja. Już jest po majówce. Nie ma po niej śladu, jest zimno. Elbląg. Zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy. Dzisiaj jakaś setka do Ornety. Jest godzina, jak można zauważyć, na tym pięknym zegarku około 8:30. No u mnie jest 8:16. Chyba się lekko śpieszy. Tutaj mamy o 20 minut śpieszy się. Jedziemy do Maka i w drogę. Chyba nie udało się złapać. Ale jakby co, to właśnie wjechaliśmy do gminy Tolkmicko. Tam widać Zalew Wiślany. Jesteśmy w Pacanowie. Nie, no chyba nie, ale mamy 7,5 do Tolkmicka. Barany też fajne. Tak w ogóle to my w tej chwili jedziemy po Green Velo. Pewnie jest oznaczenie jest. Zalew Wiślany, a po drugiej stronie Mierzeja Wiślana. A tu Damka. Odhaczamy pierwszą miejscowość dzisiaj z listy, Kadyny. Później będzie Frombork, Pieniężno i Orneta. Dobra, zdjęcie i lecimy dalej. Jakby co, to w Tolkmicku są bardzo dobre lody. Trzeba z głównej drogi, jadąc od Elbląga, skręcić w prawo w stronę kościoła i tam zaraz po lewej stronie będą. Dzisiaj pewnie nieczynne.
Dla miłośników podjazdów czekają nie lada atrakcje na wylocie z Tolkmicka. Co prawda nie jest jakieś wielkie nachylenie, bo po kilka procent, ale podjazd ma ponad 2 km. Danka jak ryba w wodzie. Nie dojechaliśmy jeszcze do połowy podjazdu, ale już jakiś tam widoczek jest. Zaczynaliśmy praktycznie od poziomu wody. Pięknie jest, pięknie jest. Do Fromborka jeszcze chyba niecała dycha, a koło dyszki. To coraz bliżej. No to mamy numer 2. Frombork. Płasko to tutaj nie jest, ale jest fajnie. I nawiew ktoś cały czas na twarz włącza. Prawie cały czas. A tutaj pan Kopernik sobie żył, robił badania i to on ruszył ziemię. My postanowiliśmy to odkręcić, Danka. Co? Nie? Nie. Ziemia dalej będzie się kręciła. No trudno, nie to nie. Jedziemy na obiad do Mikołaja. O 12 chyba restauracja jest obok czynna. Także zobaczymy. Szkoda, że drona nie można odpalić, bo pewnie byłyby ładne zdjęcia, ale jest czasowy zakaz lotów na tym obszarze, no i niestety przy granicy. Dobra.
Przed chwilą zatrzymaliśmy się koło Straży Granicznej. Zapytać, czy tam nie będzie problemu, żeby sobie jeździć przy granicy. No to od razu was spiszemy, zgłosimy, że będziecie jeździli. No i nas spisali. My tu gadu gadu, a Braniewo już przed nami. Czyli chyba w tej chwili jesteśmy najbliżej ruskiej granicy. Ruskiej. Blisko obwodu królewieckiego. I zaraz skręcimy w prawo, będzie z wiatrem. Tam chyba niecałe 5 dyszek mamy, około 5 dych chyba jest, nie? Ile jest? Jest 5 dych.
Mamy 50, więc jakieś 50 będzie.
50. Więc mamy połowę. Trochę po 13. Wolno idzie, ale idzie. Z tamtej strony nie było widać, tak na mapie wyglądało, że delikatny podjazd, tak sobie delikatnie podjeżdżaliśmy, ale jak jesteśmy tutaj, no to jesteśmy prawie na górze, a jeszcze ile przed nami. I też kamera wypłaszcza. Fajnie jest. Ciepło już się zrobiło. Z daleka było widać okazałą wieżę kościoła. Pewnie ładne gmaszysko. Ładny, ładny. Jest jakaś informacja? Jest inne. Danka mówi, że tam jakaś katedra, zamek, coś widać w oddali. Ale co to jest? Skoro oko nie widzi.
Nisko, nisko. Przedostatnia miejscowość dzisiaj. Przed. No mówiłem przedostatnia. Tylko modulowałem głosem. Przed powiedziałem ciszej. Albo zorientowałem się, że za cicho mówię i poprawiłem głośniej. Nie wiem.
Miałam rowery.
Kto powiedział, że jak jest poniżej 10 stopni, nie można jeść lodów? Chcę spróbować? W smaku kabanosa. Danuśka mówi, jak już wjeżdżaliśmy na tą górkę, to trzeba zobaczyć. To jest jakiś kościół ewangelicki, jego wieża. Kościół. Jak to był Piotra i Pawła, tak? I gdzieś tutaj też jest podobno ciekawy nie wiem, urząd. A, urząd miasta? Nie, nie, to nie urząd miasta. Co to jest? Co to jest? Ratusz, tak? Miał być. Prawdopodobnie to została wieża kościoła ewangelickiego. Obok mamy kościół. Nie wiem jaki. W ogóle nie jest kościół. Kościół będzie tam. Tu coś mogło być urzędowego. Wesołych świąt. Tak teletubisiowo, pięknie. Górki. To może przy tym, co? Mamy ostatnią miejscowość z listy. Stówka prawie przejechana. Zakupki, nocleg. Pewnie się jeszcze odezwiemy. Albo i nie. <laughs> Ale odezwiemy się. Chyba najładniejsza miejscowość dzisiaj. Bardzo ładnie położona, budynki piękne. Ja chcę tu zamieszkać. Przed chwilą jechaliśmy takimi wąskimi uliczkami po bruku, ale samochody naciskały, nie wyciągałem kamery, ale no są miejsca przecudne. Jakiś wiadukt, na dole ścieżki. Chyba tutaj wrócimy kiedyś.